Cześć, witajcie, jestem Chudy, a to jest FIFA 15 Kariera Zawodnika, odcinek następny. No i mamy dzisiaj 1 listopad dopiero i gramy mecz z GKS-em Bełchatów. GKS chyba, nie wiem, czy to się odmienia, nie mam pojęcia, ale ważne jest to, że dzisiaj kolejny mecz Ligi Europy. Tak więc grajmy. Mam nadzieję, że Chudy bramki zdobywał będzie. Tak na razie wygląda nasza statystyka. 13 bramek, 3 asysty. Myślę, że to jest całkiem dobre jak na listopad dopiero. A ile bramek mamy w lidze samej? W samej lidze nie jestem na szczycie tabeli strzelców. Mam bramek 9. Pierwszy jest Piech z Legii, który ma bramek 10. No dobra. Spróbujemy go wyprzedzić być może dzisiaj. Być może. No zobaczymy, co z tego. A i jeszcze chwila, jeszcze zobaczmy oczywiście wyzwania, jakie dzisiaj możemy zrobić. 29% mamy zrobione. Okej. Mijanie zawodników driblingiem. O, to na pewno dzisiaj nam wskoczy. Kluczowe podania być może. Drużyna tygodnia. Czy my dzisiaj skończymy tydzień? Tak, jeśli zagram dobrze, dostanę się być może do drużyny tygodnia. Tak więc z umiejętności piłkarskich może 3 nam aż się uda zrobić, więc overall do 79. Mam nadzieję, że podskoczy. Wygrane pojedynki główkowe, to się coś wiecie, jak z tymi główkami jest, no nie? Kluczowe podania znowu, łapanie fauli. Musieliby mnie tylko dwa razy sfaulować. Zobaczymy, to już zależy od przeciwników. I krótkie podania, to na pewno zrobię. Przejęcia. Chyba nie. Chyba się jeszcze nie uda, to już w kolejnym odcinku. I strzelanie. Też wygrane pojedynki główkowe, strzały, no dobra, ze strzałów może wygrane pojedynki główkowe jedynie. Tak więc możemy przejść do tego meczu. Czy Chudy będzie zawodnikiem meczu? Kontrolowany oczywiście Chudy, żeby nie było.
Hansel oddaje piłkę koledze.
No i pięknie podania nam wskoczyły i teraz możemy już przeprowadzać akcję ofensywną, na przykład mijanie driblingiem zacząć jakieś. Zobaczymy, czy to się teraz uda. Chudy utrzymał podanie nie tutaj.
Czy to wykorzysta?
Sorry. I jest mijanie zawodników driblingiem i Chudy nagle po tym zwolnił.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu.
No cóż, to jest wina tego, że cały czas gram na starym padzie i ten sprint nie do końca mi zawsze działa i tutaj chyba coś przerwało, ale nie martwcie się, już nowy pad jest zamówiony.
Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny, nie zapomniał o tym. Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Wkrótce dojdzie, myślę, że po weekendzie jakoś dojdzie.
Jest szansa na wrzucenie z autu w pole karne.
Wtedy już mam nadzieję, że będzie lepiej.
Radosław Murawski.
I chudy, podanie i strzał i ależ niecelny.
Nieudane uderzenie wysoko nad poprzeczką.
Komentator jest w ogóle. <laughs> Okej. I koniec pierwszej połowy. Widzieliście teraz w końcówce, jak mi sprint przerywał. To jest porażka, ten mój pad teraz, ale to jedna sprawa. Druga to czy my w ogóle mieliśmy jakiś strzał, tak się zastanawiam, bo wydaje mi się, że jest słabo. Dobra, mieliśmy jeden strzał. <laughs> W tym zero celnych, no. A, to był ten jeden niecelny, tak. I mam 79 overall, jest. I no niestety Piastowi dzisiaj ogólnie też nie idzie, bo to czy oni odbiorą piłkę, czy nie, to już nie zależy ode mnie. Im wciskam czasem ten pressing czy coś. Ale to nie pomaga, oni się dzisiaj sami o siebie przewracają, nie przewracają. Nie są dzisiaj niestety w formie, ale może to się zmieni teraz w drugiej połowie. Wycofajmy trochę to, no nie mogę podać nawet, ja porażka teraz gra na tym padzie, no nie wiem, czy po tym odcinku chyba już więcej nie będę nagrywał, mimo że miałem zamiar jeszcze nagrać dla was drogę do BPL, karierę bramkarza i może coś jeszcze, ale ja na tym padzie nie dam rady nic nagrać, a teraz złe podanie, to już nie była wina pada, tylko moja. Jednak jak coś, jak filmów nie będzie przez weekend, to wiedzcie, że po prostu nie daję rady grać na tym padzie. Chudy, chudy w polu karnym, strzał! Zablokowany z główki coś, nic z tego. Aj. I łapanie fauli mi wskoczyło, jest. Rzut wolny dla nas i wykonuję ja. Teraz tak, z jaką siłą chudym z tej odległości strzelić? Taka za mocna i... Siła była dobra, tylko trochę jeszcze podkręcenia chudemu brakuje. Muszę przy następnym jakimś rzucie wolnym zerknąć jego statystyki dokładniej. No to tak, podkręcenia przy tym strzale za bardzo nie było niestety. I chudy opuścił boisko, symulujemy. Mam dość. Nie, no nie ma sensu grać za bardzo, bo ten pad po prostu w najważniejszych momentach przestaje mi działać. I właśnie się tak zastanawiam, czy jest sens. Jest drużyna tygodnia, oh yeah! No i overall 79, proszę państwa. Niedługo przekroczymy granicę 80, właściwie wbijemy 80, cokolwiek. Zobaczmy, co my tu mamy. Mamy wszystkie dane. To, dobra, chyba dałem te wszystkie, które mi się najbardziej podobały, więc niech tak zostanie. No i mecz Ligi Europy, no właśnie, czy jest sens to grać? Gramy z ostatnim zespołem. Może damy jakoś radę, może pad będzie jeszcze ten ostatni raz współpracował. Właściwie jak to nagrywam, jest piątek. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj wam to wrzucę. Jest piątek. Pada zamówiłem wczoraj wieczorem. Dzisiaj został wysłany.
Tak więc jak stawiacie? Dojdzie jutro? Czy może już po niedzieli? Zobaczymy, jak to będzie, bo w niedzielę chyba firmy kurierskie nie pracują. Jeśli by się udało jutro, to byłbym naprawdę bardzo szczęśliwy. A jeśli nie, to trudno. Gramy mecz z zespołem, którego nazwy nie podejmę się przeczytać. Tak więc zaczynamy. I chudy strzał i gol! No, myślałem, że to uderzy z prawej, jakoś z fałsza, ale on uderza z lewej po ziemi, w dolny róg. No i mamy bramkę, prowadzimy 1-0 w piątej minucie meczu Ligi Europy po bramce właśnie Chudego. No i świetnie. Jak na razie Pad dobrze współpracuje, <laughs> jak będzie dalej zobaczymy. Na szczęście obroną nie muszę grać, bo jakby mi zawodnik w obronie stanął, to byśmy mieli przerąbane. No i wyrzuty z autu, świetnie. Jakąś czarną taśmę na kostkę dostaliśmy. Raczej nie użyjemy, ale zawsze fajnie coś tam wykonać. No i widzicie, już mi tutaj stanął w miejscu, musiałem się zastawić, a teraz podajmy, zadziałało podanie, świetnie. Ale już pad nie działa idealnie, więc tutaj postaram się popodawać trochę kolegom i trochę sobie powybijać też statystyki podawania. A teraz podaj mi, ja podam tam prostopadle. Strzelać ja ci nie kazałem. Dobra. I tak chciałem, żebyś strzelał, ale myślałem, że trochę podbiegniesz jeszcze pod tą bramkę, a ty z pierwszej piłki tak sobie uderzyłeś. No nie podobało mi się to, kolego, niestety, sorry. Chudy, dajesz, sprintuj, dobrze. I strzał. I gol! Wow! To nie wyglądało, jakby miało wpaść, ale wpadło. Zobaczmy powtórkę, jak to dokładnie tam wyglądało i ten gość, co mnie przytulał, wyglądał dość podobnie jak ja. Tutaj chudy strzał z ostrego kąta i strzał bramka pod poprzeczką chyba. Szczerze myślałem, że to poleci jakoś nad bramką, obok czy coś. Ale wpadło. Więc nie żałuję tego, że nie podałem tam na lewo do wbiegającego kogoś. Więc prowadzimy już 2-0 i dwie bramki Chudego. Czy będzie hat-trick? To jest dopiero pierwsza połowa. I Chudy, dobrze, dobrze. I dośrodkowanie w pole karne, strzału z główki nie ma, ale wiecie co? Wydaje mi się, że w tym meczu pad mi działa trochę lepiej niż w poprzednim. Może musiał się rozgrzać albo dostać kilka uderzeń. Nie wiem. Zobaczymy. A teraz strzał! Nie, no... Niech to. Chudy i hat-trick. I kontuzja. Wow. Ale czy to jest pierwszy hat-trick w tej serii? Nie pamiętam, szczerze mówiąc, więc jeśli oglądaliście uważnie wszystkie odcinki, możecie napisać w komentarzach, czy to jest pierwszy hat-trick Chudego w karierze. Ale wielki moment tak czy siak w Lidze Europy Chudy zdobywa hat-tricka, pokazuje się dobrze na tle międzynarodowym, może jakieś wielkie kluby się nim zainteresują i teraz koniec pierwszej połowy, wynik 3-0, klasyczny hat-trick w wykonaniu Chudego. No i świetnie, i zobaczymy, czy Chudy zagra w drugiej połowie. Zagra na szczęście, medycy szybko go wyleczyli z urazu. I dobre zagranie do Chudego, do przodu, ten strzela, no już czwartej bramki niestety nie zdobywa. Wystaw się, wystaw się, no dobrze, dobrze, jednak się wystawił, ale to podanie do niego nie dojdzie, bo nie chciało mu się posprintować, chyba że to był jego sprint. To jeśli koleś to nazywasz sprintem, to serio, idź poćwicz bieganie. No i Chudy opuszcza boisko, symulujemy, mam nadzieję, że tego nie stracę. No i tak, to był pierwszy hat-trick, oh yeah! Jest postęp, jest postęp w karierze, coraz więcej Chudy osiąga, a teraz coś miałem sprawdzić. Następne mecze to jest mecz z Zawiszą i z Lechem, ale to nie... A, wiem co miałem sprawdzić, jak skończył ten mecz. 7-0! Dobra, ale miałem hat-tricka, no nie? Okej. Strasznie słabi są ci przeciwnicy z tego co widzę. A jak się skończył już ten mecz, 2-0 się skończył, już nic się w nim nie zmieniło. Tak więc, zobaczmy jeszcze tabelę strzelców Ligi Europy. Czy Chudy jakoś się tam poprawił? Euroliga. Jestem pierwszy, oh yeah. Cieszy mnie to wielce. Zobaczymy, jak dalej nam będzie szło w tej Lidze Europy. Zobaczymy, czy jakieś oferty fajne dostaniemy w oknie transferowym. Zostałem też powołany teraz do reprezentacji na mecze z Grecją i Szwecją. No dobra. Tak więc jeszcze 3 odcinki nam zajmie skończenie listopada. W grudniu 2 odcinki, no i styczeń okno transferowe, które szybko przelecimy chyba też, bo żadnych meczy tutaj nie ma. Tak więc dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam, cześć!